Tutaj mamy już złożone z powrotem tłoczki. Stare uszczelki, które są bardzo twarde. Nie są prawie w ogóle elastyczne. No i tłoczki poruszają się dosyć ciężko. Trzeba włożyć trochę siły. Czyli ciasno i szczelnie. Pod tym tłoczkiem jest sprężyna, więc chodzi jeszcze ciężej, ale nie ma w ogóle luzów. Teraz dokręcić resztę śrubek i można zakładać do samochodu.